Teraz Wam pokażę, cóż takiego otrzymałam z firmy ALUSSO. Takie oto lampki. I tutaj w jednej paczce jest ich 6.
Ultra smukła konstrukcja, bardzo płaskie reflektory, idealne do sufitów podwieszanych i miejsc o ograniczonej przestrzeni montażowej. Posiadają trzy barwy światła: ciepła, naturalna i zimna biel. Dostosujesz światło do nastroju i potrzeb. Ściemnialne, regulacja jasności od 10 do 100%. Idealne, gdy chcesz stworzyć klimatyczny nastrój lub jasne światło, gdy tego potrzebujesz. Energooszczędność. LEDy zużywają znacznie mniej prądu niż tradycyjne żarówki, a żywotność to tysiące godzin. I odporne oczywiście na wilgoć. Do łazienki wersje z normą IP44, więc spokojnie możesz je zastosować tam, gdzie inne lampy się nie nadają.
Pedro tutaj robi instalację światełek ALUSSO. Pokaż, pokaż, jak ją w ogóle wkładasz.
To jest taka budowa zrobiona przez mnie. Już. Tutaj też warto jest troszkę dłużej uciąć, bo można tam potem zrobić dokładnie na środku regulację.
Mhm. A, regulację.
I tutaj znowu będziemy dać kable i oczywiście zrobimy to bardzo. I tutaj będę musiał dać.
O, i super. No, a teraz zapal światło.
Super, jeszcze zostało jedno. No to zrobimy tam i zapalimy, będziemy widział efekt na koniec. Jest na pewno zadowolony z tą jakość. I klik i już jest przygotowany. I tak naprawdę bardzo mi podoba jakość z ten produkt. To już jest nasza druga ALUSSO, które mamy. I jakość jest zawsze bardzo dobra. Mamy dalej tam światło na nasze garden. I ona dalej pali. I dalej wszystko dzieje. Ups.
Mamy tutaj tam live tam i już. Jest po. Robię takie.
Tu jeszcze. Tu nie weszło.
Coś brakuje tutaj.
Tu, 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 bo tu połamiesz.
A, to nie da. Tak naprawdę. Lubię.
Teraz pokażemy Wam, jak to wszystko wyszło. O, tak. I tutaj mamy włącznik. I tym można sterować, przyciemnić. O, zobaczcie, teraz jest jasno. O, i teraz jest ciemno. I znowu jasno. Także ostateczny efekt światełek tak wyszło. O, bardzo ładnie. Jestem bardzo zadowolona z tych światełek i powiem Wam szczerze, firma ALUSSO najlepsze lampki robi, czy do ogrodu, czy do domu. Naprawdę perfekcyjne. Jeżeli chcecie, to oczywiście zamawiajcie, kupujcie, bo naprawdę warto. Także sama jestem zadowolona. Nie mieliśmy tutaj świateł. Pedro tutaj własny skomponował projekt, także to jest jego autorstwa projekt oprawy całej i oczywiście lampka ALUSSO. Możecie pisać, jak Wam się to podoba, czy też chcielibyście zrobić sobie właśnie takie oświetlenie. Jeżeli chcielibyście, to korzystajcie z pomysłu Pedra, bo to jest zakupiony produkt, tak jak widzieliście w Obi. Zwykła taka skrzyneczka, wycięte dno. Na górze jest wycięty otwór właśnie na W pokrywce jest wycięty otwór na światełko i no oczywiście musicie jeszcze zakupić dodatkowe uchwyty, żeby to wszystko zamontować, ale to nie stanowi większego problemu, bo ogólnie montaż tego był dość prosty i zachęcam Was do takich własnych pomysłów i do wykorzystywania właśnie takiego fajnego, dobrego oświetlenia, bo jeszcze raz Wam podkreślę, że ta firma ALUSSO perfekcyjna dla nas. Także spróbujcie koniecznie i Wy. Zobaczcie, gdzie tutaj Kicia siedzi. Gdzie Ty tam? Ty chcesz iść tu? Ona chce tu, na Wintergarten, tak? Tu chcesz iść? Tu chcesz? Możesz iść, żabka. Ale wiesz, ja tu zamykam. Idziesz tutaj? Zobaczcie, jak tutaj jest ciemno. Nasza Kicia. Gorąco ogólnie, bardzo gorąco. Nasze drzewo po ciemku, możecie zobaczyć, tak wygląda. A tu nasza Kicia. Chodź, Kicia, do domku. Idziesz czy zostajesz tu? No nawet jak zostanie, to też nie ma problemu, bo ona sobie tymi schodami wróci. Tak też wraca. Zostajesz? O. Pedro. Kicia zostaje. Wiesz?
Zostaje Kicie?
Tak, zostawiłam. I co? Jesteś zadowolony, nie?
Jestem zadowolony. Na pewno.
Powiedz mi tylko jeszcze, jak zamontowałeś ten tył.
To tak naprawdę
Co kupiłeś? To były te uchwyty takie, nie? Które połączyłeś.
tak, kupiliśmy taki dekoracja, taki pudełek.
Pudełko. Mhm.
I na tym pudełku zrobił jedna dziura z tyłu i druga dziura tutaj na pokrywkę.
Z tyłu. Mhm.
I tam z tyłu zamocowało do ściany na śrubki i na pokrywkę zamontowało alusy.
Mhm. Na śrubki. Światełko.
Światełko, które perfekcyjnie pasowało i bardzo łatwo się zrobiło, montowało.
Montuj, tak. I to są na razie tylko 4 lampki, ale myśmy dostali więcej tych lampek, więc będziemy montować jeszcze następne.
Będę montować następne i na pewno jestem zadowolony za ALUSSO. Jakość jest bardzo dobra i zawsze tam wszystko jest łatwo do montowania, tam wszystko jest przygotowane i tylko muszę zabrać to do pakowania i montować.
Dobra. Montażu. Montować.
No i jeszcze na koniec chcę Wam pokazać, jak to się właśnie prezentuje.
Pedra pomysł, oprawa i oczywiście światełka, lampki ALUSSO. No i muszę Wam powiedzieć, że zanim zamontujecie taką lampkę, możecie sobie ustawić też barwę światła.
Moi kochani, właśnie jadę do swojej pracy. Pierwszy dzień. Pada deszcz, zobaczcie. Niestety pada deszcz, także w sumie to stety, bo lepiej dla mnie, przynajmniej nie muszę żałować tego, że omija mnie ładna pogoda. Tylko będę, no, podczas takiej brzydkiej pogody będę pracować. Także, no i dzisiaj będzie pierwszy dzień. Zobaczymy, jaki to on będzie. Jestem oczywiście trochę zdenerwowana, ale chyba przez to, że tydzień temu nie rozpoczęłam tego pierwszego dnia, to chyba dzisiaj jestem troszkę mniej zdenerwowana. Mam nadzieję, że to tylko zwiastuje to, że będzie to cudowny, piękny dzień, a nie, że jakiś trudny. Czasami tak jest, że się boimy, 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 a potem się okazuje, że jest super. A innego razu nie boimy się, a potem się okazuje, że jest tragedia. Także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Wracam z pracy, pierwszy <laughs> dzień pracy zaliczony. I dzisiaj mam tak dobrze, bo mój mąż mnie tutaj wiezie. <laughs> Już żeśmy pogadali, wszystko już powiedziałam mojemu mężowi, jak było w pracy, a teraz wam powiem. <laughs> No, także słuchajcie, ciężko było. Pedro wie, ciężko było, dlatego że pierwszy dzień po prostu trzeba było wszystko skonfigurować. Także cały komputer musiał być skonfigurowany, maile, nie maile. No i tak te wszystkie rzeczy, które też dostałam dość grubą książkę na temat jakby zadań, które firma ma do przeczytania. Na razie przeczytałam parę stron, <laughs> także dużo jeszcze czeka mnie czytania, ale mogę sobie to robić na bieżąco, także nie muszę tego w jeden dzień przeczytać, bo tego zbyt dużo. Bym musiała, nie wiem, pewnie cały dzień by nie starczył mi na to czytanie. No. A niektóre rzeczy muszę sobie też Übersetzung, muszę sobie tłumaczyć, bo też nie wszystko rozumiem, więc wtedy potrzebuję jednak przetłumaczyć, żeby dobrze zrozumieć. No i co? No i było fajnie. 7 godzin przepracowanych. Pierwszy dzień za mną.
No i zobaczymy, jutro następny dzień mnie czeka. No. A teraz cieszę się w ogóle, że mój mąż mnie odebrał. Widzicie, mam tak dobrze, bo dzisiaj cały dzień pada od rana. Także gdybym musiała wracać pociągiem, nie? Jeszcze tak brzydko, zimno. Ja tylko mam ubraną bluzę, pod spodem krótki rękawek i powiem wam szczerze, że było zimno i zmarzłam. No. A teraz jedziemy, słuchajcie, do domu. Ogólnie to nie wiem, czy tam widzicie, nie widzicie, musiałabym pokazać, ale tam, słuchajcie, góry są za taką parą, chmurą, takie chmury ciężkie przykryły właśnie te góry nasze. No i pan, który zamilkł. Jak było mężu bez żony w domu?
No, było super, zrobił imprezę <laughs> i w ogóle nie pracował.
Dzisiaj nie pracowałeś?
Nie, żartuję. Zawsze, zawsze pracuję.
A z kim ty kawę, biedny, piłeś?
Kawa wypił samo.
No, sam kawę pił. No. Widzicie. Mąż się cieszył, żony nie było. <laughs> Dziwne chyba było dla ciebie, czy nie?
No dziwne, bo w ogóle dom jest kompletnie
Nie jest uporządkowany pewnie.
Nie, nie, nie tego, ale jest jaki, cichy.
<laughs> Cichy.
No, jest kompletnie cichy.
No.
Kicia spał tam na moim biurku.
Tak?
Tak, pracował tam, a Kicia spał i był kompletnie cicho, nawet nie miał ciał.
O.
I bez żona, bez dziecka nie ma życia na tym domu.
No.
Ale też było dobrze dla mnie, bo skoncentrował, cały czas pracował i był bardzo, wydajność był bardzo dobry dzisiaj.
Spokój miałeś, no właśnie. A, czyli miałeś lepszą wydajność, jak żony nie ma.
To na pewno.
Jak żony nie ma, to wydajność się poprawia. No. Także widzicie. A ja tęskniłam za swoim domem, za swoim królestwem. <laughs> Królowa tęskni za swoim królestwem. No, ale teraz niestety musi tuptać gdzie indziej. Ale też muszę wam powiedzieć, że się bardzo cieszę, bo no, dużo fajnych rzeczy dzisiaj właśnie robiłam. Może nie tak do końca jeszcze w księgowości, bo to było jeszcze mało. Tak naprawdę coś innego, wszystko było takie organizacyjne, ale wiecie, jak to jest pierwszy dzień. No. To by było takie krótkie sprawozdanie. Polka w Niemczech chodzi do pracy. <laughs>